Zając psotnik. Siedzi zając na kanapie, palcem się po głowie drapie, co by spsocić dzisiaj z rana. Taka nuda niesłychana. Najpierw śpiącą krowę pomalował w kwiatki. Potem soli dosypał gęsi do herbatki. Na starej wierzbie pozawieszał gruszki, a tuje ubrał w kuchenne fartuszki. Kurom z jajek dla żartu porobił pisanki, a idąc przez łąkę podeptał rumianki. Dwóm myszkom podstępnie zawiązał ogonki i szyszkami rzucał do małej biedronki. Siedzi zając na kanapie, palcem się po głowie drapie, co by spsoci dzisiaj z rana, taka nuda niesłychana. Te drobne psoty już mnie nie bawią. To muszą być żarty, które mnie rozsławią. Jestem stworzony do czegoś wielkiego. To musi być coś bardzo spektakularnego. Chciał, by z wrażenia wszyscy oniemieli, więc dotarł do, dolał do strumyka płynu do kąpieli. Teraz woda w leśnym jeziorze jest w bardzo ładnym, żółtym kolorze. To był piękny widok, szczerze przyznać trzeba, gdy tysiące baniek wzbiło się do nieba. Upał był duży, więc dla ochłody zwierzęta zechciały napić się wody. Nie będę wam mówił, wiecie pewnie sami, jaka może być niezdrowa woda z mydlinami. Miarka się przebrała. Żarty się skończyły. Tak być nie może, zwierzęta mówiły. Las nasz schodzi na manowce. Trzeba znaleźć czarną owcę. Nie czekając biernie, co się jeszcze stanie, zwołały spotkanie na leśnej polanie. Wszystkie zwierzęta grzecznie się stawiły, lecz spojrzawszy na siebie, oczom nie wierzyły. Każde z nich mówiło jeden przez drugiego, a życie samo wskazało winnego. Zając ma ubranie całe w żółte plamy, więc tytuł czarnej owcy właśnie jemu damy. W grupie czarną owcą ten zawsze zostanie, kogo od innych wyróżnia, niestety złe zachowanie.